Wiemy już, że całkowity potencjał psychiczny, czyli dusza współczesnego człowieka, nie jest zrównoważony ani co do zakresu, ani co do aktywności poszczególnych stref reagowania. Taka sytuacja powoduje, że nie jest możliwe jego pełne uaktywnienie w pojedynczym życiu ze względu na potężne konflikty wewnętrzne i zewnętrzne, jakie to by za sobą pociągało. W takiej sytuacji niezbędne jest uruchomienie procesu reinkarnacji duszy, dzięki któremu rozwijamy ją w kolejnych wcieleniach, z których każde daje możliwość porządkowania potencjału psychicznego w ściśle określonym aspekcie i zakresie. Z tym się wiąże fakt, że człowiek w niewielkim tylko zakresie wykorzystuje swój mózg. Zakres ten w bezpośredni sposób zależy, w jakim stopniu i w jakiej ilości angażujemy potencjał duszy do pełnienia wybranych przez nas ról w pojedynczej inkarnacji. Ludzki mózg zaprojektowany został w sposób nadmiarowy, umożliwiający wykorzystanie w świecie fizycznym całości posiadanych zasobów psychicznych. Jak już wspomnieliśmy, dziś wykorzystujemy tylko niewielki ich zakres. Proces reinkarnacji wiąże się z koniecznością zmiany ról, jakie pełnimy w poszczególnych wcieleniach. W zależności od potrzeby przyjmujemy postacie męskie lub żeńskie, wchodzimy w lepsze albo gorsze warunki życia, decydujemy się na dostatek lub niedobór, a wszystko po to, aby tworzyć i doświadczać, a przez to rozwijać i porządkować naszą duszę, której ewolucyjnym przeznaczeniem jest przyjęcie zrównoważonej formy energetycznej, pozwalającej na empatyczne funkcjonowanie. Dziś w ogromnej większości nie jesteśmy gotowi na empatyczne istnienie i dlatego też koniecznością jest wspomniana wyżej zmiana ról. W zależności od tego, co chcemy uruchomić lub odblokować w swoich psychicznych strukturach, taką będziemy przyjmować pozycję w społeczności, w której znajdziemy się w ramach konkretnego wcielenia. Stąd też przyjmujemy role dominujące lub podległe, niezależne lub silnie uwarunkowane zachowaniem otoczenia. Stąd też biorą się pełnione przez nas postawy ofiary czy też kata spowodowane wytworzonymi w naszej psychice silnymi mentalnymi i emocjonalnymi blokadami. Aby zaistniała możliwość efektywnego modelowania fragmentów naszej psychiki, funkcjonuje bardzo silna iluzja śmierci, która w dramatyczny sposób rozdziela poszczególne etapy ewolucji naszej duszy. Zasłona śmierci sprawia, że w pojedynczym życiu koncentrujemy się nie na przemianie i rozwoju całej duszy, lecz tylko jej pewnego wybranego fragmentu. Doświadczając codziennego istnienia, nie sposób nie zauważyć, że praca ta z częścią naszego psychicznego potencjału potrafi sprawić wiele bólu i sprowokować zaistnienie wielu traumatycznych sytuacji. W świetle powyższego oczywistym jest, że w takiej sytuacji reinkarnacja jako sposób na życie jest po prostu koniecznością.
Gdybyśmy uruchomili w pojedynczym życiu całość naszego psychicznego potencjału, to ze względu na jego mocno niezrównoważony charakter świat stałby się jednym wielkim piekłem, w którym bardzo trudno by było żyć, a o sensownej ewolucji duszy można by było tylko pomarzyć. Skoro reinkarnacja jest procesem, który umożliwia powolny, ewolucyjny rozwój duszy, to kończąc jedno wcielenie, musimy oczyścić się z posiadanego dotychczasowego ciała i umysłu, zaś wcielając się ponownie, koniecznym jest założenie nowych, czystych jeszcze powłok umysłu, a także nowego ciała, które łącznie umożliwiają nam rozpoczęcie nowego życia tworzonego i doświadczanego w odmiennych od poprzedniego realiach i warunkach. Wymóg ten wymaga porzucenia posiadanego ciała fizycznego, zakończonego wcielenia oraz rozproszenia struktur umysłu wykorzystywanego w tym wcieleniu oraz nałożenia nowych, czystych warstw umysłu, a także posłużenia się nowym ciałem w rozpoczynającym się kolejnym wcieleniu. Porzucanie ciała w wyniku zakończenia danej inkarnacji jest oczywiste i związane ze śmiercią. Co dzieje się potem w tak zwanych zaświatach? Jak powiedzieliśmy wcześniej, następuje wówczas rozpraszanie umysłu poprzez przeżywanie zawartych w nim treści w światach, które dla duszy są tak samo realne, jak znany jest nam świat fizyczny. Istotna różnica pomiędzy tego typu realiami jest taka, iż na Ziemi tworzymy nowe wartości, zaś po śmierci jedynie odtwarzamy stany naszego umysłu, przechodząc w miarę wyczerpywania się kolejnych jego warstw do coraz bardziej subtelnych zawartości. Również i tam życie ma holograficzny charakter, którego światłem są zasoby odtwarzanych umysłowych struktur. Hologramami oznaczone poprzez wierzenia elementy matrycy tworzenia PNM, zaś holograficznymi obrazami przeżywana tam rzeczywistość. I dlatego też życie po drugiej stronie nie posiada prawie żadnych walorów rozwojowych, a jego jakość w bardzo dużej mierze zależy od relacji pomiędzy posiadanymi wierzeniami i ich odbiciem we właśnie minionym fizycznym istnieniu. Jeśli wierzyliśmy w piekło i uznaliśmy, że na nie zasługujemy, to faktycznie do niego trafimy, ale nie na wieczność, tylko na okres czasu proporcjonalny do energii włożonej w tego typu przekonania. Chociaż życie w zaświatach praktycznie nie ma walorów rozwojowych, to jednak ma duże znaczenie dla zaprogramowania warunków i celów następnego wcielenia.
Niekończący się z pozoru reinkarnacyjny proces doskonale zrozumiał Buddha Sakyamuni, książę Siddhartha, który podczas czterech wewnętrznych wizji trafił kolejno do piekła, nieba, świata bogów, a w ostatniej osiągnął nirwanę, czyli wyszedł poza spiralę wcieleń, wchodząc tym samym w euforyczny stan absolutnego umysłu. Z oczywistego względu pobyt w hinduskim piekle nie spodobał się Buddzie. W hinduskim niebie było przyjemnie i miło, ale każdy w nim przebywający wcześniej czy później musiał ponownie powrócić na ziemię i zacząć wszystko na nowo. Z kolei świat hinduskich bogów uzmysłowił Buddzie, że igrają oni naszym losem, bawiąc się, kłócąc i walcząc ze sobą. Po przeżyciu czwartej wizji, która ukazała mu pełnię i wyżyny ludzkich możliwości, w pewnym sensie Budda zanegował życie jako stan o wiele mniej wartościowy niż pełne mocy i euforii doznanie nirwany. W efekcie tego umysł uznany został jako sprawca nieszczęść człowieka, a każde doznanie zmysłowe jako przyczynek do generacji kolejnych sprawiających tyle cierpień wcieleń. Wielu późniejszych mistrzów podzieliło tego typu poglądy, posuwając się jeszcze dalej poprzez przyjęcie doktryny w cudzysłowie umysł jest twoim wrogiem. Czy jest to słuszne? Moim zdaniem nie. Ja osobiście wolę, aby mój umysł był moim przyjacielem, a nie wrogiem.